Dobrze, jest comeback.
Jest u góry.
Kurwa, dostałem heada. Taki zajebisty comeback. O kurwa.
Dobra.
O kurwa! Ten spada nie wie.
Ale bombę dostałem!
Dymnego ci rzuca.
No, dawaj, biegnie.
To wygramy. Ostatnia runda.
No i ten. Bum, bum, taram, bum, bum.
Tak samo. Aha, mega. Antuś mnie molestuje. Nie trafiłeś.
Ja.
Na przodzie, więc lepiej
No to wyjebałem. Cały czerwony jest.
No to mega.
Nie! Ale teraz mi się uda.
Nie rób tego.
Ale teraz mi się uda.
Nie rób tego, stary, nie rób tego, błagam cię.
Ale uda mi się.
Ale błagam cię, nie rób tego.
Kurde, teraz nie mam pieniędzy. No kurda, nie no. Kurwa! A, bo to jest na dachu.
Dawaj gdzieś to.
Jak ja cię nie trafiłem?
Jak ty... To jest runda o moją rangę, tak tylko przypomnę, nie? Nie no, ten żółty nie potrafi AWP grać. Przecież my to przegramy. No, przecież on nawet nie celuje. A nic nie widzę. Czwartego flasza dostałem.
Idzie.
No, kto mi rzucił flesza pod oczy?
Mamy 200.
Gdzie jeden?
Zajebisty flash, muszę powiedzieć.
Nie, w ogóle to powiadomienie na CS2 już nie działa.
Czemu ja mam Kupiłem rewolwer i dostałem digla, brrr.
Bo wywalili w ogóle tą opcję.
Ja pierdolę. Nie ma ich tu? Kurwa, jednak jest. 20 sekund, mało czasu. A tu jest!
Drugi jest za drzewem.
Kurwa. Zajebiście nam się może powiedzieć. Kurwa, stąd plecy mi zrobili. A bo...
No, gdybym mógł tu wskoczyć, to bym ci powiedział. Nie gram dzisiaj już, nie? Wali mnie to.
Chłop miał 6 HP. A dziadek jak się cieszy, widzisz?
Wychodzę.
Widzisz, jak dziadek się cieszy.
Widzę, bo są smoki.
U mnie, u mnie!
O kuźwa, to było mnie! <laughs> Nie mogę!
Koki środkiem na B. Nie no.
Tapujemy, tapujemy, tapujemy! Uuu.
Kasia, dzięki za różeczkę.
<laughs> Nie.
Ja pierdolę.
Ja
<laughs>
No ty kurwa zjebie chory. Kurwa pierdolę.
Ale to jest tyle.
Flashuję tam. Plecy.
Ała.
Plec. Nie, to koki był.
Kupicie mi coś, bo nie mam pieniędzy.
No dwa flesze rzuciłem.
Nie.
Koros.
Ja ci mogę oddaję.
Nie, czy nie kokoros, koki.
A, pa tam już jest, to jest.
O!
Haha, wygrałem beka z ciebie, łatwo z tobą to mapy. Oj, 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 nie zabij mnie, nie zabij mnie!
Jak pierdolę.
Nie, nie rób tego, nie!
My idziemy się bić. Państwo ludzi.
Ej, poczekaj, bo ja mam bombę. Ej, tu jest koleś.
Weź kurczaki. Moja pasja życiowa.
Ja mam dwa, zostaw moje dwa.
Nie strzelaj, nie!
Bre.
Nie!
No zabij! Nie ma tego.
Jak to siemka? Ała!
Nie no, Sowasti!
Na bananie.
Sowasti, trolujesz!
Dobra, zginie Sowasti za 3.
Uważaj, bo możesz umrzeć.
Nigger weapons. Kurwa, nie kupiłem Mołotowa.
Właśnie o tym mówiłem.
Nigger weapons.
I swear. On go nie zabił.
Kurwa, nigger.
Czy coś takiego. Gorzej jak tu jest.
Tak.
Się przestraszyłem.